Yo, witam w kolejnym vlogu. Jestem dokładnie na pięć tygodni przed zawodami. Nie będę ukrywał, że no nie chciało mi się za bardzo nagrywać w tym tygodniu vloga. Ogólnie to mało teraz się dzieje u mnie w życiu, no bo trenuję, pracuję, śpię, regeneruję się i tak w sumie w kółko. Jedzenia nie jest za dużo, nie jest też za mało, nie ma co narzekać. Eee, Zabieramy się za robienie posiłku przedtreningowego. Dzisiaj czekają na mnie nogi, czyli najcięższy trening, trening, do którego najciężej mi aktualnie się zabrać. Eee, Rano pięćdziesiąt pięć minut cardio. Jak to wygląda aktualnie z cardio? No to mamy w dni nietreningowe sześćdziesiąt minut, w dni treningowe pięćdziesiąt pięć. Przez jakiś czas miałem e, dzień bez cardio w treningi klaty, ale teraz mam po prostu codziennie cardio. W jedzeniu już coś się zmieniło, no troszkę tego jedzenia trener mi uciął, ale nie ma tragedii, tak jak mówiłem, nie ma też co narzekać, no bo kurde, za pięć tygodni stanę na scenie i po prostu to mam tylko w głowie. Whatever it takes, wiecie o co chodzi. Tak, kleik już mam gotowy, bo lubię sobie wsadzić go wcześniej do lodówy. Więc mamy tutaj po prostu gotowy kleik. siedemdziesiąt gramów kleiku z Bobowity. Bierzemy miseczkę, żeby zrobić polewę z białka. A jakie owoce? Dzisiaj wybieram truskaweczki, póki jeszcze są w sklepach dostępne, świeże. A I do tego pójdzie pewnie masło z nerkowca, ale no to zobaczycie zaraz. No, już jesteście tutaj. Sorry, że znowu bez e, spodni. No ale tak popierdzielam sobie w mieszkanku. Już jakaś tam docinka jest, nie wiem czy widać. Um, dobra, waga. Troszkę zabrudzona, sorry za to. Dobra, ja może lepiej założę te spodnie, bo to nie wygląda fajnie. Okej, mamy już na sobie popierdalacze domowe. I tak, najpierw e, deska do krojenia i piętnaście węgli z owoców. Oj, te truskawki już nie wyglądają za ciekawie, także trzeba je zjeść jak najszybciej. Dobra. Teraz troszkę inny kadr, normalnie jak z MasterChefa. Chowamy truskaweczki, potniemy je na jak najmniejsze części, żeby oszukać mózg, że jest ich więcej. Nie wiem, ja tak robię. Eee, czy jest to logiczne w jakiś sposób, czy rozsądne? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale tak lubię. Dobra, obieramy z zielonego.
E, I tak w ogóle to dzisiaj od rana siedzę na kompie. E, organizacyjnie taki dzień. Sprzątam, czyszczę pliki na kompie. E, porobiłem także banery na Instagrama. E, chętne osoby na prowadzenie zapraszam, link w opisie do ankiety albo napiszcie do mnie na Instagramie dombek. Tutaj macie nazwę mojego Instagrama. E, no. Już troszkę osób się zebrało w teamie. Fajnie, bo niektóre osoby też e, są chętne do, na starty. E, więc spoko, bo ja nabiorę doświadczenie i również pomogę komuś wyjść na scenę, czyli będę robił po prostu to, co kocham. Tylko w roli trenera. Czy coś jeszcze mam do powiedzenia z ciekawszych rzeczy? Aha, okej. Dzisiaj na Instagramie zrobiłem ankietę, czy chcielibyście e, zobaczyć, jak po prostu gram w jakieś gierki e, luźne na streamie, czy coś takiego. No i trochę osób odpowiedziało, że chciałoby takie rzeczy widzieć, więc e, myślę nad streamami na Twitchu czy na Kicku. Dajcie mi znać, e, gdzie lepiej robić te streamy, czy na Kicku, czy na Twitchu. E, z tego, co mi podpowiedział ChatGPT, to lepszy będzie Kick. Również dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście coś takiego zobaczyć. Ja kończę kroić, robię jeszcze polewę z białka, dodam masło orzechowe z migdałów, bo dzisiaj mam ochotę na migdały. I widzimy się z gotowym posiłkiem. No i tak to się prezentuje. Jeszcze poleci polewa na to i to będzie gotowy posiłek przedtreningowy. Dobra, jesteśmy już na siłowni, nie wiem, czy w ogóle mnie słychać, jak to zwykle bywa tutaj. Mam nadzieję, że tak. A tak jak mówiłem wcześniej, lecimy z nogami. Czy chce mi się je robić? Bardzo nie. Ale i tak je zrobię. I dam z siebie te sto procent. A, bo wiem, że większość zależy po prostu od głowy, a nie od tego, ile ciało zniesie, bo moje ciało zniesie dużo i wasze też, pamiętajcie o tym. Więc e, po prostu wszystko zaczyna się w głowie. O, zacząłem od dwójek, później mam normalnie w planie siady, ale ja robię na maszynie siady, ponieważ po pierwsze czuję się mega niestabilnie robiąc siady, po drugie coś mi niedawno strzeliło w plecach robiąc haka, a więc wolę nie ryzykować na wolnym ciężarze, nie robić e, po prostu przysiadów, a zrobić e, dokładniej ja na maszynie. O, Ja już robię lock-in i widzimy się po prostu w urywkach z treningu. Także yo, pięć minut jeszcze na bieżni rozgrzewki. Tyle.
Siemano, <clears throat> jestem już w aucie po treningu, sorry, że z telefonu, ale kamerka się rozładowała. Eee, I co? Pada deszcz mocno, także wyjedziemy na spokojnie i zaraz zacznę do was gadać, żeby tutaj niczego nie odwalić. O kurczę, jeżdżenie autem po nogach to jakieś wyzwanie. I Jezus, jak mi się trzęsie noga, nawet nie zdajecie sobie sprawy. Ehm, w ogóle, kurde, ta noga. Na twarzy już mnie, jak widać, lekko docina. E, spoko, podoba mi się to, lubię taki look redukcyjny. Wiem, że nie każdym, nie każdemu to się podoba, mi bardzo to się podoba. Lubię, jak widać, tą szczenę. E, I co? Co do treningu, bardzo, ale to bardzo udany. Powiem wam, że dawno nie miałem tak dobrego treningu, a już w ogóle treningu nóg tak dobrego. No bo wiadomo, im dalej w tego prepa, im bliżej zawodów, człowiek jest bardziej zmęczony, ale zaczęło lać. Eee, I trening nóg, no nie oszukujmy się, tak, lubię robić te nogi na masie. Eee, wiadomo, no nie zawsze, ale lubię. Eee, no to jednak na prepie jest to duże wyzwanie, bardzo męczący trening, najbardziej męczący.
E, przepalający najwięcej kalorii, e, moim zdaniem. Chyba że trenujecie jak... Dodajcie sobie sami. Um, dziesięć na dziesięć trening, naprawdę dziesięć na dziesięć i czucie, i po prostu energia. No wszystko grało, dzisiaj wszystko grało. Eee, więc zadowolony, zaczynam weekend. Dwa wolne dni, trochę popracowałem. Eee, teraz dwa razy albo raz wypada mi zawsze dwunastka w pracy, taki sobie grafik zrobiłem, ponieważ chcę jak najmniej po prostu jeździć do tej pracy. Już wolę przeboleć tą dwunastkę, niż zapieprzać e, cały czas te ósemki i jeździć tam codziennie. Chyba tyle mam do powiedzenia na ten moment. E, no kurde, mimo że zmęczony, to jest uśmiech na twarzy, bo ten trening był bardzo udany, jak to już mówiłem wcześniej. E, I tak jak mówiłem na początku treningu, wszystko siedzi tutaj, pamiętajcie, wszystko siedzi w głowie, więc e, nie dajcie sobie wmówić, e, że nie macie sił, że o kurde, to będzie słaby trening. No bo nie. Jak się dobrze nastawicie, to tak nie będzie. E, musicie zawsze wierzyć w te swoje siły. W ogóle co ja gadam. Jakby rozumiecie przekaz. Eee, lecę. W sumie jadę do domu na posiłek potreningowy. Eee, w rozpisce mam sto dwadzieścia gramów płatków śniadaniowych, ale ja sobie robię kleik z płatkami śniadaniowymi oraz owocem. No i do tego, no i do tego oczywiście białeczko. Widzimy się w mieszkaniu. Hello, jesteśmy już w kuchni i tutaj mamy kleiczek. Do kleiku lecą płatki, ale czekajcie, ile płatków? sześćdziesiąt gramów, jeśli dobrze pamiętam. Ok. I piętnaście węgli z owoców. Mam tutaj jabłuszko i marchewkę. Jaką marchewkę? Truskawkę, sorry. I tak się prezentuje posiłek. Na to jeszcze polewa z białka, która jest w lodówie.
Ten oto smak bardzo polecam, Cinnamon Donut, ale i tak popcornowy z tej firmy Perform jest najlepszy. Mała kolekcja białek. A jeśli pytalibyście o płatki, to są to takie goferki. Czasami można je spotkać w Lidlu, ale bardzo rzadko. Okazjonalnie są w Lidlu do kupienia jak coś. No. I ja biorę się do jedzenia. I do tego jeszcze kolka zero. Ale mi strzeliła, bo czemu by nie? Dobra, mamy tutaj posiłek czwarty na dzisiaj. Tutaj robią się jeszcze pieczareczki, oj sorry. No i posiłek czwarty, piąty wygląda tak samo. Kurczak, ryż tego kurczaka jest sto osiemdziesiąt gramów, ryżu jest pięćdziesiąt gramów, czyli bieda. Ale do tego troszkę warzywek, więc objętości, e, więc objętość tego posiłka, Boże, więc objętość tego posiłka nie będzie najgorsza. Nie będę wam pokazywał już gotowego, no bo po prostu wsypię do tego pieczarki. Więc widzimy się po prostu zaraz. Albo nie, widzimy się jeszcze teraz, bo chciałbym wam powiedzieć, co robię. Dzisiaj mam mega chillowy dzień, jutro też. E, w tygodniu się bardzo skupiam na pracy, e, robię pracę jakby nawet na zapas, żeby po prostu te weekendy były mega luźne. No i sobie leżę na kanapie, oglądam akurat teraz YouTube'a Tomasza Słowińskiego, jeśli dobrze przeczytałem z telewizora, jest trochę daleko, więc e, mogłem źle przeczytać. Eee, mieszka w Ameryce i nagrywa fajne vlogi z kampera. No, jeszcze podróże wojownika e, oglądam, mam zajawę mega. Mało mu brakuje do miliona, więc tam wpadnijcie i zostawcie mu suba. E, no. <laughs> Kim ja jestem, żeby mu pomagać w subskrypcjach, ale wiecie, dlaczego sobie nie pomagać? Mega ciemnota, przepraszam za to. Posiłek numer pięć, taki sam jak numer cztery, tak jak mówiłem. Kurczak, ryż, marchewa i pieczarki. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pieczarki z airfryera to jest totalny goat. Um, leżę sobie i oglądam na telewizorze e, serial, który nazywa się, już wam pokazuję, Reacher. E, zarąbisty, zarąbisty serial akcji. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale wiecie, o co chodzi. Um, no i po tym posiłku nie wiem, czy chcę jeszcze leżeć, odpoczywać, e, obijać się, że tak powiem, to też jest ważne, ja wiem. E, ale chyba usiądę do kompa, bo na Instagramie zrobiłem tą ankietę o streamach, e, o której mówiłem wam wcześniej.
No i trochę osób napisało, e, czy tam zagłosowało, że chcą widzieć te streamy e, raz w tygodniu, może dwa razy. Zależy, jak to pójdzie, e, jak tam się zgram z ekipą, czy z własnym życiem. E, także chyba usiądę do kompa i po prostu zacznę to już dzisiaj ogarniać, a jak nie dzisiaj, to jutro. I mam nadzieję, że jak najszybciej to ruszę, e, bo myślę, że to będzie fajna sprawa też, żeby pogadać sobie ze znajomymi, z wami oczywiście i trochę wychillować. Zabieram się za posiłek i za oglądanie. Noga siedzi i oglądamy dalej serial. No i jak widzicie, no nie każdy dzień ma być e, intensywny, nie każdy dzień musi być intensywny. E, no oczywiście, że przepraszam was, że jest tak mało tego wszystkiego ciekawego. No oczywiście przepraszam was, że tak mało ciekawych rzeczy dzisiaj było, ale chcę wam pokazać, jak to wygląda na co dzień u mnie. Znaczy nie na co dzień, ale w takie dni luźniejsze, gdzie mam czas serio odpocząć, bo no aktualnie nie chce mi się niczego robić w wolnym czasie, jakiejś aktywności. Wiadomo, raz na jakiś czas gdzieś wyjdę, na jakąś kawę czy coś, ale no głównie to wygląda tak. Zresztą pamiętajcie, na redukcji czy na prepie odpoczynek jest bardzo ważny. Wasze ciało potrzebuje się regenerować, potrzebuje odpoczynku, aby po prostu wyglądało lepiej chociażby. Oczywiście wygląd to nie wszystko, ale także jak odpoczniecie, to na bani macie mega luz i od razu to ciało wam dziękuję za to, więc pamiętajcie, nie narzucajcie na siebie tyle wszystkiego, chociaż ja jestem ostatnią osobą, która to powinna mówić, ale no chill. Czasami trzeba odpocząć. I ja się tego uczę i nadal się będę tego uczył, bo często miewam tak, że po prostu nie potrafię odpoczywać, ale powoli, powoli, konsekwentnie dochodzę do tego, żeby nauczyć się właśnie to robić. Tak jak dzisiaj. Leżę, oglądam serial i się cieszę, że mogę wypoczywać, że jestem w tym miejscu, że mam do tego możliwość. Zaraz idę robić lody. No i siema, mamy tutaj gotowe lodziki. Mam nadzieję, że widać. A jak nie, to zaraz wam pokażę. O tak się prezentują. Ładnie, pięknie, ślicznie. czterdzieści gramów białka, e, napój migdałowy, woda. Ninja Creami maszyna jest potrzebna i do tego jeszcze dwadzieścia, a nie, sorry, dziesięć gramów masła orzechowego i dziesięć czekolady przed chwilą wgoliłem.
No i z tego oto miejsca chciałbym się pożegnać. Dziękuję za oglądanie. Tak jak mówiłem przed chwilą, e, nie był to najciekawszy vlog, ale no bywają też takie, nie? Zresztą teraz nie ma też co liczyć na fajerwerki, bo jestem przed zawodami i, i nie będę tutaj udawał, że tej energii jest mniej i nie chcę się jej pożytkować na nagrywanie. A, więc przepraszam. Udanego wieczoru, weekendu, tygodnia, cardio, smacznego, czego sobie życzycie. Dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz i wpadajcie na Instagrama. Yo!